Jest. Nie, to nie.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. Niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą.
Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość?
Teraz wiem już na pewno.
Jest w kalendarzu data, wspominał o niej tata, biała i czysta, jak miłość, czerwona niczym krew. Jest taki dzień na świecie i pewnie już to wiecie, w tym dniu orzełek biały uwolnił nasz kraj cały. Jest takie święto, mówił mi tata, że Polska znów na mapach świata, a święto to wypada 11 listopada.
Cudowne Mazury kuszą wojny.
Witam wszystkich gości dzisiaj. Święto Polski, Dzień Niepodległości. Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło. Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły. Niezależnej Polsce rządy narzuciły. Austria, Prusy i Rosja Polskę z mapy wymazały. Urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzały. Ponad 100 lat trwania upokorzenia, męki pod obcym zaborem całej tej udręki. Mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota tak łatwo się nie poddaje. Rodzi się duch walki, rota wciąż śpiewano o wolności kraju skrycie rozpiewano.
Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zaciętą ze sobą stoczyły. I pierwsza brygada się wtedy zrodziła, o ojczyźnie uratowaną z choroną walczyła. Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, Polska wolność odzyskana. 11 listopada roku 1918 następuje koniec zaboru obcego. Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam już nie odbierze już niepodległości.
Dzisiaj w szkole uroczystość wielka się odbędzie. Biel i czerwień tu panuje w całym kraju, wszędzie. I my dzisiaj też świętować będziemy tu z wami, bo chociaż jeszcze mali, to jesteśmy Polakami.
Brawo, brawo, brawo!
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi. Mą ojczyzną. Krwią i blizną. Kocham szczerze. Wierzysz. Polskę wierzę.
Więc zacznijmy uroczystość od hymnu polskiego, bo mazurka Dąbrowskiego śpiewać już umiemy. Proszę wszystkich o powstanie, przyjęcie postawy. Chwila ta jest uroczysta, nie ma tu zabawy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Daj nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Dziękujemy za Już usiąść możecie. Mam nadzieję, że uważnie słuchać nas będziecie.
Sprawa pierwsza, nasza flaga na pół podzielona, góra biała tu zielony, z dumą jest noszona. W klatce zawsze zawieszane w święta uroczyste. Flagę trzeba też szanować, to jest oczywiste. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel i jest czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Sprawa trzecia. To hymn, który dziś był śpiewany. To mazurek Dąbrowskiego, który wszyscy znamy. Śpiew Legionów, ten hymn tak się kiedyś nazywał. Bo legionistów o walkę o ojczyznę wzywał.
Sprawa czwarta. Polska mowa. Tutaj uważajcie. Brzydkich słów ja was proszę, wy nie używajcie. Język nasz skomplikowany, chyba najtrudniejszy, ale dla nas jest najpiękniejszy.
Poczekaj, jeszcze raz, poczekaj. Ja zapomniałem powiedzieć trzeciej.
No.
Sprawa piąta to tradycje, co przez pokolenia trzeba chronić, by ocalić je od zapomnienia, więc je szanuj i naśladuj, co robią dziadkowie. Oni wszystkie te tradycje mają w swojej głowie.
Sprawa szósta to historia. Wypada coś wiedzieć, bo gdy ktoś was o nią spyta, trzeba coś powiedzieć. A historia naszej Polski, oj, burzliwa była, ale tego wasza pani będzie was uczyła.
Sprawa siódma. Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Twoje miasto albo wioska to ojczyzna mała. Ta miejscowość od małego ciebie wychowała. Póki co zapamiętajcie, że tu dom swój macie i że Polak do Polaka powinien mówić bracie. Więc świętujmy dzień szczególny, który dzisiaj mamy, bo tym miłość do ojczyzny także wyrażamy.
Polska to słowa, którymi mama nas woła. Polska to wiedza, którą co dzień daje nam szkoła. Polska to ziemia, na której mieszkać nam przyszło. Polska to dzieje kraju nad Odrą i Wisłą. Polska to pieśni, nasze zwyczaje i święta. Polska to wszystko, czym każdy Polak pamięta. Polska to nasze myśli, nasze marzenia i sny. Czym jest Polska? Polska to my.
Mam na swoim biurku globus kolorowy. Opowie o krajach, chociaż nie zna mowy. Poszukaj w Europie krainy znaczonej barwami koloru żółtej i zielonej. Ciągnie się od Karpat, to Kaliskie Góry, aż do morza Bałtyk. Popatrz więc do góry. Znajdziesz ją pomiędzy Bugiem oraz Odrą. To są piękne rzeki, mają wodę modrą.
A najdłuższa rzeka, która z gór wypływa i do morza wpada, Wisła się nazywa. Stolica Warszawa, każdy jest z niej dumny. Przeniósł ją z Krakowa król Zygmunt z kolumny. Piękne góry Tatry wszystkich zapraszają. Bajecznie niezwykłą panoramę mają. Bielusieńkie plaże Bałtyk oferuje i nadmorskie wycieczki zawsze proponuje.
Cudowne Mazury kuszą swoją urodą i kraina jezior z przeźroczystą wodą. W swoim dzikim kraju papież często gościł. To jest nasza Polska! Nie ma wątpliwości!
Halo?
Nasi przodkowie, duzi i mali, dla nas tę Polskę odzyskali. Toczyli bitwy, się nie szczędzili, by dziś my w wolnej Polsce żyli. 11 listopada to taka ważna data. Polacy Polskę odzyskali, walczyli duzi oraz mali. 11 listopada to taka ważna data. Polacy Polskę odzyskali, walczyli duzi oraz mali.
Biało-czerwona flaga na niebie powiewa mocno dziś dla ciebie, by tę historię każdy pamiętał, niepodległość To ważne święto.
11 listopada to taka ważna data. Polacy Polskę odzyskali, walczyli duzi oraz mali. 11 listopada to taka ważna data. Polacy Polskę odzyskali, walczyli duzi oraz mali.
Do hymnu!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.